Cześć, witajcie na kanale Działkomania. Dzisiaj Wam powiem, co robię z wilkami. Znaczy takie przynajmniej nazywają w internecie i w ogóle. Wilki to są... Akurat chyba wszystkie pourywałem. Jak rośnie sobie łodyżka pomidora, wychodzi liść, tu idzie, o tu wychodzi liść, tu idzie sobie główny ten pęd i tu wyrastają takie pędziki. Je każą obrywać. I ja też obrywałem w miarę tego, co zauważyłem, bo potem pomidor się rozrasta na przykład na dwa pędy, tak jak ten, bo gdzieś nie przyuważyłem. Ale jak gdzieś zauważę tego wilka, na przykład wielkości, kurczę, wszystko powyrywane mam, więc Wam nie pokażę tak za bardzo. Chyba tutaj coś jest. Nie, to nie ma nic. Dobra, nieważne. One wyrastają tutaj z boku. Czasami są naprawdę bardzo duże, takie jak te tutaj we wiaderku. O, zobaczcie, taki duży gdzieś z boku sobie wyrastał. Ja go urwałem, bo go nie przyuważyłem, tak? I teraz wsadzam go do wody. Na jakiś tam tydzień, półtora, dwa. Nie wszystkie, tam kilka, bo ja zobaczyłem na Instagramie chyba taki króciutki filmik, jak właśnie tam Chińczycy tymi małymi łapkami to robią, że obrywają to, wsadzają do wody, potem jak to puści korzenie, a widać, że puszcza, zobaczcie, ten tu jest bardzo długo już. O, i to korzenie puściło. Reszta już zaczyna też powoli tam puszczać. No i oni to wsadzają do ziemi. No ja też tak porobiłem, patrzcie. I tu rośnie nowy pomidor. Czy z tego <laughs> będzie, tutaj mam też o kilka, te trzy. Jeszcze mam jednego na zewnątrz, chciałem dla jaj do ziemi wsadzić na tym, w gruncie, na zewnątrz i to, słuchajcie, rośnie. No nie wiem, czy będą z tego pomidoru, bo jest kurde lipiec, ale chcę zobaczyć, czy coś z tego wyjdzie, bo w takim razie, jeżeli to tak działa, a widzę, że działa, jeżeli będzie owocować, to w przyszłym roku wyhoduję sobie tak dosyć wcześnie tych bocznych pędów, nie będę ich obrywał, poczekam aż trochę urosną. Dopiero je urwę, niech tak urosną chociaż na 20 cm, wsadzam w ziemię i zobaczymy, czy będzie to owocowało, jak to się tak dość wcześnie zrobi, bo ja to robiłem niedawno, no. No i tyle, no tak można darmowego pomidora sobie wyhodować, no całkowicie za darmo z wilka, z bocznego pędu. Dałem trochę ciała, bo tutaj obrywałem, gdzieś tutaj Wam pokażę, o na przykład tutaj, o, był, nie dość, że się na dwa pędy rozrósł, to jeszcze tutaj taki wielki był. A ja akurat go powywalałem, bo wtedy jeszcze nie wiedziałem o tych filmikach. Znaczy nie widziałem tego filmiku, że tak można robić z tych wilków. No to tyle. Nieskładnie i bezładnie mówiłem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. A jeszcze Wam pokażę tego na zewnątrz. Czekajcie, spauzuję. O, widzicie, to jest on.
To jest z tego wilka. Był jakieś tam 2 tygodnie w kubeczku z wodą. Puścił te korzonki, wsadziłem tutaj i miewa się znakomicie. Tu widzę już są, patrzcie. Są kwiatki, będzie grono. Tylko że kurde tam mszyca znowu tu jest. No ja pierdzielę, no. Gówno dał ten ekośrodek, którym pryskałem badziewie. Trzeba będzie chyba to chemią potraktować, bo to masakra. Jak mi zeżrą, chociaż one niby tego nie jedzą, bo te pomidory tak te na przykład. A te nie mają już tej mszycy. Może coś to zadziałało? No dobra, nieważne, nie o tym temat jest. I patrzcie, i to sobie rośnie, więc będzie z tego pomidor. Więc to działa. Dobra. Tyle, cześć.